Magda Gessler w praktycznie każdym wywiadzie podkreśla, jak ważne są dla niej dzieci. Faktycznie więź najbardziej znanej polskiej restauratorki z córką Larą oraz synem Tadeuszem jest godna pozazdroszczenia. Rodzina wydaje się wyjątkowo zgodna i nie brakuje w niej powodów do radości. Magda Gessler już niedługo zostanie babcią. Magda Gessler w roli babci może być jedną z najbardziej nietypowych babć na świecie. Jej temperament oraz ciekawość świata na pewno zagwarantuje dziecku Lary wiele ciekawych wspomnień. Starsze dziecko restauratorki udzieliło ostatnio wywiadu, w którym zdradziło pewną tajemnicę. Tadeusz Muller nie słynie z wylewności w udzielanych wywiadach i rzadko komentuje swoje życie prywatne, tym razem jednak zrobił wyjątek. Możliwe, że już niedługo poczet wnuków Magdy Gessler powiększy się nie tylko za sprawą Lary. Siostra uświadomiła Tadeuszowi, że czas mija nieubłaganie i tym samym stała się dla niego inspiracją. Jego mama, czytając te słowa, na pewno była dumna, ale nie możemy oprzeć się wrażeniu, że jednocześnie odczuwała duże zaskoczenie. Rodzina już niedługo się powiększy, muszę przyznać, że ciąża Lary trochę mnie zainspirowała, żebym ja już został tatą. Zobaczymy więc, co przyniesie niedaleka przyszłość, mówił w wywiadzie dla Faktu Tadeusz Muller. Jak podaje portal Jastrząb Post, największym zaskoczeniem jest decyzja podjęta przez syna Magdy Gessler oraz jego partnerkę. Od wielu lat związany jest on z Blanką Zawadą i być może fakt, że para niezbyt często pojawia się na ściankach, jest tajemnicą ich zgodnego i pełnego miłości związku. Lara Gessler całkiem niedawno ogłosiła swoją ciążę, teraz chętnie chwali się swoim ciążowym brzuszkiem, który stał się powodem wielu przemyśleń jej starszego brata. Ich decyzja jest sporym zaskoczeniem. Ewentualny kolejny wnuk lub wnuczka Magdy Gessler nieśmiało pojawia się w planach jej starszej pociechy. Tadeusz Gessler wielkie serce odziedziczył po mamie i wyjawił swoje plany co do powiększenia rodziny. Jestem zdrowy i nie ma żadnych przeciwwskazań, żebym miał swoje biologiczne dziecko. Ale na świecie jest tyle niekochanych dzieci, że mam dużą potrzebę podzielenia się z nimi miłością, mówił dla Faktu i trzeba przyznać, że jego decyzja jest niezwykle szlachetna.
Wiele par mogłoby wziąć z niego przykład. Źródło: Jastrząb Post. Następny artykuł.